Eksperymentalnie podepniemy zgrabiarę do leja, bo już nie będę go odpinał. A z tyłu jest zaczep, więc zobaczymy, czy da radę. A, jest opuszczone. No, nie będę już odpinał tego leja, bo być może będzie tak, że schowa się trzydziechę na zimę do garażu albo do stodoły razem z lejem, żeby i on był schowany na zimę, więc już nie będę go odpinał z tego. O, idealnie jest, tu jest bolec, więc pojeździmy sobie. Tak, przecież nic się nie stanie, to nie jest jakaś tam przyczepa pełna zboża czy tam czegoś. Tylko to jest zwykła zgrabiarka, którą ręcznie można przepchać. Dobra, to jedziemy grabić. I mówię, to już lej będzie tutaj prawdopodobnie przypięty, żeby go nie odpinać i żeby go schować od razu razem z traktorem, żeby był schowany na zimę. Więc go nie odpinam, bo później tam trzeba się tutaj wysilić, żeby to podpiąć, więc jedziemy razem z lejem. A przy okazji coś innego, jakoś inaczej to trochę wygląda niż zwykle. No tutaj słabe, bo słabe to wszystko jest. Ta trawa, nie narosło jej jakoś dużo, nawozu tu nie było sypane, nie było gonione, żeby ona tam rosła. Więc słaba, bo słaba. No ale tyle, ile tam jest, to trzeba zabrać. To wiecie co? Nie wiem, czy my mamy wodę na pokładzie chłodnicy, bo nie sprawdziłem. Trzeba wrócić po wodę. No to opuszczamy. To trochę podniosę do góry ten zaczep. O, tak żeby był, no i jedziemy. Teraz będzie trochę ciężej na lej, ale tyle, że ja nie widzę, co się z tyłu dzieje. Nie widzę, jak tam grabi. Ale dobra, tu nie ma dużo, bo tu jest, to nie jest całe, bo już tam było dalej zebrane, tylko pół tego jest do zgrabienia, no i to tutaj po prawo co jest, to też do zgrabienia. Więc trochę sobie pojeżdżę wokoło.
Przynajmniej ten zaczep z tyłu na leju do czegoś się zda, bo tak to... Znaczy kiedyś była tam dwukółka przypinana do niego, żeby zboże sobie na dwukółce czy tam nawóz zawieźć na pole. Ale teraz już tutaj w ostatnich latach no to ten zaczep nie był wykorzystywany, więc teraz idealnie spełni swoją funkcję i coś tam do niego zostało przypięte, więc jest po to, po co go tam ludzie stworzyli, żeby coś do niego przypinać. No i tyle, praktycznie tu już skończyłem. Teraz tu zbieranie trwa i zaraz owijanie. No i podnosimy i to tyle. Tyle z pracy tej maszyny w tym roku. Więcej już grabione nie będzie. No i widzę, że powietrza już tu pomału ubywa. Oczywiście na przyszły sezon będzie trzeba znowu tutaj powymieniać te pazury, bo tutaj o, tu jednego już brakuje. Tu się dwa ułamały, więc będzie trzeba dwa wkleić. No i tutaj kolejny, już trzeci. Tam to już cztery. No cztery. O, tu piąty. Tak, piąty. I tu na pierwszym jest dobrze. Czyli 5. A przed wyjazdem na te ostatnie tutaj grabienia w tym sezonie jednego brakowało, czyli ułamało się tu kilka sztuk właśnie na tych łąkach teraz przy tej trawie. No bo teraz ta trawa wygląda tak, że ona jest mała i trzeba opuścić to niżej, bo jak na tym pierwszym pokosie grabiłem, trawa była dosyć wysoka, to nie musiałem aż tak do końca jej opuszczać i ona tak nie ryła po ziemi. No a teraz niestety tak trzeba było zrobić, no i się połamało trochę więcej tych pazurów. Dobra, ja zjeżdżam i na razie to tyle.
A owiniemy sobie teraz tego jednego balota, który tam został sprasowany. Byłoby jeszcze drugi albo jeszcze z dwa z tego, co tam zgrabiłem, ale prasa trochę nawaliła, jest nieczynna na razie, więc jedziemy owinąć po prostu to, co było, czyli tego jednego balota sobie owiniemy teraz. Tu już traktora odpaliłem. No i obkręcimy sobie ostatnie obroty i owiniemy. No i zjeżdżamy. Dobra, wiecie co, ja zapomniałem w ogóle jeszcze tutaj o tej łące i o tym, że tutaj było pokoszone. Dlatego przejeżdżamy. No to już jest tam w takim stanie, w jakim jest, ale co tam mogę, to zawsze podgrabię tutaj. Też na tej łączce. No nie ma tego za dużo, już tu przerosło i wpadło. Ale później się podjedzie tam nawet rozrzutnikiem. Bo wałek mi się w prasie popsuł, bo kurna go uszkodziłem. Na razie jest nieczynna, ale będzie czynna z czasem. Ale jak ten, to najwyżej się tutaj podjedzie turem, załaduje się turem, ewentualnie na rozrzutnik i też będzie dobrze. A już jak pokosiłem, to co by tam nie było, no to zgrabię to, żeby po prostu ładniej wyglądało na zimę. No i na przyszły sezon, żeby nie były takie jakieś tam faflongi, czy tam coś później się ciągało za kosiarką, to trzeba to podgrabić. Dużo liści też jest, bo już jesień przed nami, a właściwie już jesteśmy w trakcie jesieni od dobrych kilkunastu dni. I liście lecą z drzew, liście lecą z drzew.
Liście lecą z drzew, liście lecą z drzew.
Także mamy jesień, ale to już mówię, ostatnie tutaj podrygi. Nawet ostatnie podrygi takiego jeżdżenia traktorem na łące, więc trzeba to wykorzystać i jak jest jeszcze w tym sezonie okazja, to wsiąść i tutaj trochę pojeździć sobie dookoła. Tu oczywiście przy drodze to pełno, o, już puszek leży, jakichś tam śmieci, aby tylko tu patrzę butelki, żeby nie było szklanej, bo żeby jej nie przejechać.
Później szkła się nasypie. No a później, no to będzie można tylko przy sianie coś tam robić. Znaczy przy drzewie, nie przy sianie, bo przy sianie to tam teraz ewentualnie robimy i przy trawie. No a później zimą, no to będziemy mogli sobie jak już to coś tam przy drzewie tylko podziałać, przy ciągnikach pojeździć, no to teraz trzeba jeszcze skorzystać z tego, że mamy tutaj kawałek jeszcze tej łąki takiej niedograbionej i przejechać się tym traktorem i to zagrabić, a przy okazji wam tutaj pokazać. No. No ta trawa akurat tutaj była dosyć taka ładna, jak ją kosiłem. No ale teraz to wygląda to jak wygląda. A było to koszone już jakiś czas temu. Ale mówię, tak po prostu pojeździć sobie, pograbić i tyle, żeby to ładniej wyglądało, a nie tak, że jest mus, bo nie ma w oborze siana i jadę to grabić. No nie, no siano jest, ale jadę po prostu zagrabić, żeby tego nie zostawić na zimę. I taka akcja tutaj się rozgrywa na ekranie. Także cały czas jest lej podpięty, bo go nie odpinam. Wjedziemy na stodołę razem z lejem. Nie będzie trzeba go odpinać i będzie zagarażowany razem z traktorem. Razem tutaj ze trzydziechą będzie stał na garażu i nie będzie trzeba odpinać tego. Znaczy no na garażu, no pod dachem po prostu, w stodole. Ale będzie pod dachem i to najważniejsze. Zarówno ten sprzęt, jak i ten z tyłu, co jest zawieszony. Szanujmy się ludzie i nie wywalajcie tych butelek tak, bo kurde no, tu bym jechał i by akurat koło najechało, no to później szkła by tu pełno leżało. Wrzucę to tutaj na razie do rowu i tam w miejscu widocznym to tam ktoś później może to wziąć, no ale ludzie no. Później szkła by tylko pełno se narobić i to jest tak właśnie. To jest tak, o, kolejne. No to jest mieć właśnie łąkę czy tam pole przy drodze. No nie pozdrawiam. <laughs> Taka sama sytuacja dotyczy się panów drogowców, którzy pracują tutaj przy utrzymaniu drogi. Patrzcie, ten kamień, przecież on leżał tutaj, w tym miejscu, a znalazł się tam na łące. No to chyba już jak ktoś go wziął stąd i wyrzucił w tą stronę, no to chyba lepiej, żeby go wziął i wyrzucił w tamtą stronę, gdzie jest las, bo chyba jest większe prawdopodobieństwo, że ktoś będzie jechał i tutaj trawę kosił i mu, nie wiem, walnie tam w kosiarkę, niż ktoś będzie jechał i kosił drzewa, gdzie ten kamień <laughs> nawet jakby tam leżał, to nic nie zmieni. No ale to ludzie, no to trzeba myśleć po prostu, no myśleć trzeba. <laughs> No ale no cóż. No i teraz to już to tyle. Teraz już zjeżdżam tym zestawem i już chyba więcej nie będzie w tym roku pracowane tą maszyną, więc zjeżdżam nią, odpinam. No i tyle. Idealnie. Za pamięci spuścić wodę, żeby nie było później lipy za jakiś czas, że się zapomnie, a tu była niespuszczona. To niech sobie zleci. A, bo później byłaby lipa. Tak jak w tamtym roku zapomniałem w 60 spuścić. Dobrze, że jeszcze nie było takich mrozów i sobie przypomnieliśmy.